Zajebiście. Aż nie wiadomo, który to zły, a który to dobry. Znaczy, którego on zajebać, nie? Tak tłoczno tutaj. No, no. A już chuja nie ma. Kto tam jeszcze? O, widzę cwela. O, dostał, pięknie, to było kurwa zajebiste. Jak tam mój kurwa stan. O, babka z kuszy. Dostanie w głowę? Pąk! Ahaha. Twój oddział traci jeden moral. W sumie nic poza tym. Co, zdarzają się wypadki na polu bitwy. Tak to jest, gdy napierdalasz na koniu i strzelasz z łuku. Nic nowego. Zapierdalamy, tak kurwa, kastra zajobów. Gdzie tam kurwa, o. Zabicie go, zabita go, o widzę chuja. No kurwa, no 10, a to tyle pierdolenia, no bez jaj, kurwa. Oni ścigają się z nimi, to zawsze tak się kończy. Kurwa, złapnie, złapnie, jeżeli masz konia szybkiego i jesteś na tyle sprytny, żeby... Kurwa, o teraz już zginie, no zginął. Nie, żyje jebany. A to chyba inny był. Już? Czasem tak kurwa ganiają się, ganiają się i dogonić nie mogą. I tak się bawią. Kurwa, złap mnie, złap mnie. Dobrze, że cię tu widzisz, Bladebeliiar. Nie mogę... Nie ma większego szczęścia niż możliwość pokazania swojej odwagi na polu bitwy. No może coś tu jest. Aby... O, kurwa. O! O, kurwa. Czekaj, ile tu ich was jest? 46, 32. Nie wiem, bym poszedł, kurwa. Pewnie fanty będą dobre. Spierdalać, kurwa. Sprzedam rzeczy i wrócę tu do nich. O tak to zrobię. Tylko nie wiem, czy to będzie miało sens. Handlarz książkami. O! Actimel! Artimel. Kurwa, Artimenner. Nie chcę się czytać tam pierdół jego. To zagra ten, kurwa, będzie wiedział. Handlarz książkami, kurwa, dawaj książkę. O, ja pieniędzy nie mam, zacznijmy od tego, więc chuj ci w dupę, przyjdę, będę miał. W co wątpię. Dobra, sprzedajemy ten gówno, to całe, ten syf arabski. I kyrgyzski syf też. Tego konia 42 to kurwa... To może się przydać w sumie. Oraz sprzedać, kurwa, to. Zbity pysk z tym. Co tam w miarę szybko? O kurwa, 45, ja pierdolę. 45, kurwa. Tu ile prędkość? Nie tylko prędkość jest ważna, ale w tym wypadku dla mnie będzie ważna. Ty, kurwa.
Co, konia może jeszcze. O co on takiego dobrego manewr, kurwa? Manewr dobry ma. O, życie nawet. Śmiały koń stepowy. Pancerz nawet naturalny 10 ma, mu ile? 58. Chuj mu w dupę, sprzedajemy cię. Czy jeszcze tylko... Ile mamy... O nie, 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 może dam komuś. Wiecie, może komuś oddam go w prezencie. A może kurwa nie. Ten Aktimer, co on ma tam? O, Artimer. Ty masz kurwa dobre rzeczy, widzę. Inżynierstwo się przyda. Bitwa przeciwko Rumunom, kurwa. Jest. Pomagamy im. O kurwa, oddział do oddziału przeciwnika wnosi 53 do 94. Oj, będzie. Oj kurwa, gdzie hardkorowo. Nasza brygada spierdala tam. Nie gadajcie, że oni mnie też słuchają. Sojusznicy, nie, sojusznicy mnie nie słuchają, bo są pedałami. Niestety. Ale moi mnie słuchają, w miarę sił, kurwa. Czekaj, tam. Tam wypierdala wszyscy moi. Dobra, zobaczymy, jak to się skończy. Jedno wiem na pewno, kurwa. Nic dobrego z tego nie wyniknie. Na styk wygramy. Przy odrobinie moich umiejętności harcerskich wygramy. <clears throat> Dawaj, kurwa, dawaj. No to mój, ja pierdolę. Znaczy ten, sojusznik. O! Szkoda, że zabić się wszystkich nie da, bym pociachał ich w pizdu. Oj. Gdzie ta kurwa jakaś? Muszę szukać kurw babilońskich. Konia bym se zmienił. Tylko nie mam jakoś tak koncepcji. Ten koń jest chujowy, bo widać, że dupę ma zdartą. Od siodła. Siodło ma zdarte. Kurwa, nie wiem, kogo mam gonić nawet. A ze strzału nie chce mi się zbytnio napierdalać. Jak to... Czekaj, on ma dupę jaką? A zjechano dupę ma. Biało taką, szorstką. To więc nie jest za szybki. Można poznać po jakości. Jakościowo konia. Kurwa. Ten jak? Dupę też ma zdartą. Nie wiem, czy u was to widać, ale ma taką dupę zdartą. Nie jest cały biały, tylko taki kurwa sraczkowaty. O ten dobry koń, którego ujebałem. Zaraz konia sobie weźmiemy. Ten możliwe, że jest dobry, bo to dla łuczników przeznaczone. A niektórzy z nich mają zajebiste konie. Oni muszą mieć najszybsze konie, bo to są łucznicy. Dobra, weźmiemy sobie tego. Tylko pytanie jest, jak go sobie teraz ułaskać, żeby tylko nie spierdalał. Bo to się źle skończy. Kurwa, mało życia ma strasznie.
To już mi się nie podoba, ale kurwa, za to jakiego kopa ma. Ja pierdolę. Jo! Iha! Rock and roll, kurwa! Dawaj, kurwa! O ty jebańcu, przeżyłeś, bo koń dostał, to przeżyłeś, prosto. Przeżyłeś, bo koń dostał w pizdę. Dawaj, kurwa, gdzie celujesz, wieśniaku jebany? O. Dwa obiady były, kurwa, na jednym tym. Muszę konia zmienić, bo ten mnie wkurwia, zaraz padnie. O, ten jest lepszy, zajebiście. Dobra, chuj. Zaraz zobaczycie, jak koń się składa! Mój, nie? O kurwa, gdzie jest lancy, człowieku? Gdzie jest lancy? Ho! Żeby konia nie uszkodzić. Uszkodziłem go? Nie, nie jest tak źle, może trochę. Z koniem gościa, kurwa. Weź mi lancę pożycz, gościu. Pożyczysz mi lancę? No może, kurwa, potem. Postrzelam sobie z łuku. No to może nie jest najlepszy pomysł na razie. Sobie z lancy bym z dzidy powojował. Trochę. Kurwa, jebana tarcza. Będzie długa wojna, kurwa, bitwa znaczy się. Ale powinniśmy wygrać ten styk, bo mamy niby jakościowo lepszych ludzi, kurwa. Ale to się okaże w praktyce tak naprawdę. Od strategii też to dużo ma znaczenie. O Jezu, tarcza. To chuj, zaraz się konia upierdolę. A, chuja. Ła! Tysz. Czesiek, kurwa, nie ruszaj się. Nie ruszaj się, bo cię zapierdolę. Jak psa. O, dostał. Dostał, kurwa. Koń nówka. Nowy, nieśmigany. Stój. Ot nad mój konik. <laughs> Haha. Ale do tych... O kurwa. Dzięki gościu, że mnie z konia... Ej, ej, kurwa, bez konia będę. Ja chcę mieć szybkiego, a nie wolnego. Lekkiego przede wszystkim. Ale to się źle skończy, tak stać jak debil. No, kurwa, muszę się za koniem chować. Zaraz żadnego konia nie będę miał. Dobra, chuj, biorę tego na razie. Mego. O, i teraz zatrzymać konia tego. Siodlany koń. To chyba ten jeden z lepszych. Na mój gust. O, nówka nieśmigany. Kurwa. No stój, nie ruszaj się, badziwino ty. Dobra, moi ludzie do mnie, kurwa.
No chyba wygramy, wiecie, kurwa. No jebany kurwiel, no. Jebany chuj. O, lanca. Przydałaby się teraz. Czekaj, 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 czekaj. Lekka lanca, jest. Czekaj, jak tam chujki moje? Zabito wróg, sojusznik. Dobra. Wszyscy za mną. O kurwa, ale by go trafił, to by kurwa kebab z niego był. Kebab, kebab, kurwa kebab. <laughs> Bo to nachlanie lancy chcę zrobić, nie? To nie jest takie łatwe. Czy łatwe jest nachlanie zrobić, tylko trzeba rozpęd dobry wziąć i... O, widać? Jak widać, to nie zawsze tak działa pięknie. Jakby się chciało, abym kurwa kebab z gościa zrobił. Można 300 obrażeń wjebać, jeżeli się mylę. Zależy od prędkości tak naprawdę. Jezu, kurwa. O, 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 o. A, kurwa, słaba, bo on spierdala, ja go gonię. Trochę go w dupę ukułem. Słaba dzida. Ale ogólnie nie jest taka zła. Powinienem bawić się więcej w dzidowanie. Dzida, dzida w oko, komu w oko, temu w drogę. Kiedy ja kosiłem, kurwa. Tego nie pamiętam. Długa dzida, nie ma to tamto, kurwa. Patrzcie, on zginie, bo go zajebali. Ole straty. Ciekawe, ile razy mnie polubi. Uuu, zabito.